Donalda Tuska to zamach na suwerenność Polski i ograbienie rolników oraz samorządów z pieniędzy.
Nie było Tuska, nie było umowy z Mercosurem.
Dziękuję bardzo.
Wrócił Tusk, jest umowa z Mercosurem i zboże za 800-700 zł.
Dziękuję bardzo.
Wstyd!
Dzień dobry. Dziś omówimy dramatyczne wydarzenia z sejmowej debaty o przyszłości polskiego rolnictwa i suwerenności. Donald Tusk nie spodziewał się takiej krytyki. Poseł Konfederacji wprost zaatakował premiera i jego człowieka w Komisji Europejskiej, oskarżając ich o zamach na polską suwerenność i próbę ograbienia rolników oraz samorządów. Poseł PiS przypomniał, że gdy Tuska nie było przy władzy, Polska nie podpisała szkodliwej umowy UE-Mercosur. Teraz, po jego powrocie, rolnictwo znów jest zagrożone. Ceny zboża spadły do 700 zł za tonę, a rolnicy liczą straty. Czy rząd Tuska działa na szkodę polskich rolników, by przypodobać się Brukseli? Zobaczcie, jak parlamentarzyści punktują jego działania i ujawniają prawdę.
Szanowny panie marszałku, nieobecny panie premierze. Propozycja nowego unijnego budżetu przedstawiona przez komisarza wysłanego przez premiera Donalda Tuska to zamach na suwerenność Polski i ograbienie rolników oraz samorządów z pieniędzy. Nie umiecie ani wygrywać, ani przegrywać, więc zgadzacie się, aby to Komisja Europejska decydowała, jak i czy Polska będzie się rozwijała. Dajecie Komisji Europejskiej narzędzie szantażowania Polski mityczną praworządnością. Ta propozycja to centralizacja Europy bez zmiany traktatów. To wdrożenie niemieckiej koncepcji Mitteleuropa z 1915 roku, gdzie Polska ma mieć ograniczoną suwerenność, a Polacy mają być tanią siłą roboczą. Zgłaszam wniosek formalny o przerwę i informację premiera, dlaczego zgadza się na zatrzymanie rozwoju Polski. To zdrada Polski. Może poseł Ćwik by nam przyszedł i powiedział i połączył kropki, o co w tym wszystkim chodzi.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, przez chwilę miałem nadzieję, że rekonstrukcja rządu coś zmieni, ale okazuje się, że nowy minister rolnictwa, stare kłamstwa. Bo przypomnijmy, szanowni państwo, w kontekście umowy z Mercosurem w 2019 roku premier Mateusz Morawiecki podpisał list, który de facto zablokował tę umowę, a zacytuję, co w tym liście było napisane. Żądamy wstrzymania finalizacji umowy, dopóki powyższe warunki nie zostaną spełnione. Jakie warunki? Ochrona europejskich rolników i w tym przede wszystkim polskich rolników. Szanowni państwo, a co podpisał pan minister Szłapka w 2025 roku, 6 lat później? Dlaczego pan nie podpisał tego, co w 2019 roku my podpisaliśmy? To był gotowiec.
W tym miesiącu, parę dni temu podpisaliście, w szczególności ta umowa powinny zostać wprowadzone specjalne klauzule ochronne. Czyli wy mówiliście, przez pół roku okłamywaliście rolników, że ta umowa zostanie zablokowana, będzie mniejszość blokująca, a teraz wy chyłkiem się wycofujecie i chcecie jakieś klauzule podpisywać. To jest niewiarygodne kłamstwo i niesamowicie jesteście kłamczuchami. Szanowni Państwo, odnośnie faktów. Granicę z Ukrainą otworzyliście wy razem z Europejską Partią Ludową. My ją zamknęliśmy. To za naszych czasów zboże kosztowało 1200, 1400 zł, teraz 900 zł. Nie było Tuska, nie było umowy z Mercosurem.
Dziękuję bardzo.
Wrócił Tusk, jest umowa z Mercosurem i zboże za 800, 700 zł.
Dziękuję bardzo.
Wstyd!
Panie pośle Frysztak, to się trzyma logicznie, bo zamknięcie granicy też jest formą klauzury, bo to jest zamknięcie.